Franek, witajcie w nowym odcinku ze Stumble Guys. No i bardzo wam dziękuję za wszystkie te odcinki, te, te jak to się nazywa, shortsy ze Stumble Guys i za te wszystkie łapki w górę. A ja zaczynam yy, grać. No tak. No, oni tak wysoko powystrzeliwali. Ja tak nie umiem. Dobra, cyk. Nikt tak chyba nie potrafi, tak jak ja. Patrzcie. No nie, już to przegrałem. Mm. Dobra, gramy jeszcze raz, po prostu. Po prostu gramy jeszcze raz. Czemu te mapy są jako normalnie finał albo jakieś gówno? No i tu zostałem, a tamten se pobiegł. Wszyscy tu zostali. No nie da się tak po prostu. Tamten będzie jako pierwszy, no świetnie. Dobra, tak, tak. Tak. Dobra. No. No. No ja nie mogę. O. O. Dobra, teraz już przeszliśmy. Dobra. Lecimy. Dobra, jesteśmy. Jeszcze jedna osoba. I to będzie ten banan, please. To będzie ten banan, proszę. Lecicie. Nie!
No dobra. Ale coś specjalnego przyszło, to mi się podoba, że coś specjalnego jest. Okej, to jest następna gierka, półfinał, dobra. Dobra. Lecimy z tym. To jest półfinał. No. Cyk. No. Cyk. Dobra, tak. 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 Widzicie, jaki ten banan jest zgięty w ogóle? Prosto do dziury trafiłem, świetnie. Okej, ominąłem. O nie! Szybko leć! Nie. Nie. Ja będę kolejny. Yes! Yes! Ale było blisko, żeby tamten głupi, głupie, gówniany ten, ten, ten chyba list to przeszedł. Okej, dobra, jest finał, jest finał, jest coś specjalnego w finale. O, okej, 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 ja to wygram, ja to wygram. Ja to wygram. Jest osiem osób. Okej. Naraz będzie... Ja zawsze będę sobie tak chodził tam, gdzie nie ma tych robaków. Nie. Dobra, to specjalnego odleciało. Jak wygram, to yy, ta seria się kończy. Czy wolicie, jak będą takie odcinki codziennie po dwa razy? Czy nie? To jest ostatnie pytanie do wszystkich. Dobra, będę tutaj, gdzie jest najmniej. O, o. Zostaliśmy we dwóch, ty gościu odpadniesz. Ty odpadniesz, gościu. No nie, no dlaczego nigdy... Mm.
Nigdy tego na filmie po prostu nie zrobię. A było już tak blisko. Jeszcze jedną rundę sobie zrobimy. Jeszcze jedna runda. Uwaga, będzie co? No ale dobra. No już mnie walnęli, gówniaki. Tego tam dekla, kurde, walnąć się, że nie wiem.